Jestem w Krakowie na ulicy Basztowej. Generalnie jestem na odcinku drogi, na którym w zasadzie nie powinno mnie być, bo tutaj jest zakaz ruchu w zasadzie. Aha, dalej też jest zakaz. Natomiast w tym miejscu, z którego właśnie e, wyjechałem, znalazłem się dlatego,
Za sześćset metrów. Skręć w prawo.
bowiem kierująca ruchem e, policja w okolicy Barbakanu po prostu nakazała wjazd w odcinek, który jest wyłączony z ruchu przez znak zakaz ruchu. I w taki sposób znalazłem się na odcinku Basztowej wyłączonym z ruchu. No i teraz powiem, że tak powiem, zastanawiam się, jak w okolice tegoż placu uda mi się, jeżeli w ogóle uda mi się dotrzeć. Dla nawigacji była to rzecz bardzo prosta, bo miałem pojechać po prostu na wprost chwilę temu. Przerąbana jest jazda po takim mieście, po, po centrum. Powiem szczerze. Zobaczymy, troszkę tu oszukam tą moją nawigację. Spróbujemy się tu jakoś przedostać.
Za dwieście metrów. Skręć w prawo.
Wszystko jest w prawo, wyprowadzające stąd, a nic nie ma tam w kierunku do plantów w lewo móc pojechać. Tu też zakaz w lewo. Na końcu chyba będzie można.
Skręć w prawo.
Za sto metrów. Skręć w prawo. Skręć w prawo.
Się kompletnie pogubiłem, gdzie ten plac jest.
No.
Jedziemy w prawo. Co dalej?
Za pięćdziesiąt metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Dobra. Okej.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
Nawet stanąć nie ma gdzie.
Czemu ona taka jest uparta, że cały czas mnie z tego centrum wyprowadza?
No.
Tu jest jeden kierunek jakiś. W tamtym kierunku. Wenecja. Tu zaś wszystko jest w lewo, tam jest zamknięte. Ja pierdzielę. Hm. Nie wiem, gdzie ja tu dojadę.
A tu co za biegowictwo było? Dzieci.
To jest ta franciszkańska słynna.
No.
Jedź. Ja ci puszczę. Dobra, już wiem dlaczego. Tu jest kawałek tego, tej drogi zamknięty.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Dojechaliśmy pod sam Wawel.
Mm.